Malownicze mini serpentynki na trasie Jeleniewo-Rudka z poprzedniego odcinka już za nami. Minęliśmy też Górę Lowelską z farmą wiatrową. Pewnie będziemy tam jeszcze wracać, bo to ciekawe miejsce. Przed nami zjazd do Wiżajn. Droga, jak widać, genialna. Jedziemy jak po tafli szklanej. No i ostatnia prosta. Z górki na pazurki.
No właśnie, i wjeżdżamy do Wiżajn. Bieguna zimna, polskiego bieguna zimna, za jakie się uważa e, tą wioskę. E, jest pięknie położona, jest to jedna z najdalej wysuniętych e, wsi, osad, zabudowań w północno-polskiej, w północno-wschodniej Polsce. I oto Wiżajny. Jesteśmy na y, rynku, takim parku y, gminy Wiżajny. Jest to jedna z y, tych gmin suwalskich, y, Suwalszczyzny. Graniczy z Rudką Tartak, Szypliszkami i Jeleniewem. Niegdyś były tu organizowane święta sera, znane, e, jako że Wiżajny słyną z produkcji takowych serów. Produkowane są różne rodzaje, białe przede wszystkim, podpuszczkowe, które tak e, szczypią między zębami fajnie i szeleszczą. E, tutaj e, w miesiącach, w miesiącach wakacyjnych, to znaczy głównie w, w sierpniu, e, były organizowane festyny. E, były stoiska, kramy z okazji właśnie Święta Sera, a jeszcze jak się jedzie tam dalej, na stadionie było, był taki festyn Swojskie klimaty. Przyjeżdżały kapele z, z Polski, z Litwy, były zawody sportowe, różne atrakcje, na koniec dyskoteka. Za nami e, obelisk, a jakże, obelisk ku pamięci mm, e, naczelnika, wiadomo, chodzi o Piłsudskiego. No, gmina taka średniej wielkości, żyje tutaj nieco ponad dwa tysiące mieszkańców, dwa tysiące trzysta, dwa tysiące sześćset, to tam się różnie, różnie liczy.
Za nami y, piękny kościół, szkoła, gmina.
Była. Była szkoła.
Była szkoła, no właśnie. Jesteśmy przed kościołem w Wiżajnach. Parafia wiżajniańska, historia parafii wiżajniańskiej sięga roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego. Została założona przez Zygmunta Augusta. Niestety później przejęli ją ewangelicy i dopiero w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku wróciła do katolików. Niestety kościół spłonął i został odbudowany już w postaci murowanej w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. No i tak nie, nie wiem, czy to jest ta wersja właśnie z roku tysiąc osiemset dwudziestego piątego. Wszystko na to wskazuje, już chyba nie było tutaj żadnych prac. W każdym razie piękny ołtarz pochodzi z osiemnastego wieku. Na uwagę zasługują również, zasługuje również droga krzyżowa, wykonana w postaci takich obrazów trzy D, można powiedzieć. Warto tutaj zajrzeć, żeby to zobaczyć na własne oczy. Przed budynkiem dawnej szkoły stoi słupek graniczny, ale spokojnie, to, to granica nie przebiega tutaj. Ten, to jest taki słupek symboliczny, być może kiedyś przebiegała tędy granica, ale ma podkreślić taki nadgraniczny charakter Wiżajn. Ciekawe, dlaczego jest data dwudziestego piątego maja dwa tysiące ósmego. Trzeba to zbadać.
No ale a propos słupków granicznych, niedaleko od Wiżajn, nad jeziorem Dunajewo, jest pewien ciekawy obiekt, mianowicie jest to najdalej wysunięty na północ słupek graniczny w północno-wschodniej Polsce. On wprawdzie nie jest najdalej w ogóle wysuniętym na północ, bo dalej jeszcze wyżej jest słupek nad Zalewem Wiślanym w okolicach Starej Pasłęki, no ale niewątpliwie jest to atrakcja dla ludzi zbierających takie ciekawostki. Słupek nie wyznacza samej granicy, bo ta przebiega na jeziorze, jest wyznaczona bojką i takimi tyczkami specjalnymi. Do takich ciekawych, osobliwych miejsc na pewno będziemy jeszcze wracać.